Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię w odcinku o efektach stylizacji rzęs. Dziś rozrysuję mapkę do efektu, jakim jest efekt stopniowany. Glammy mess, messy glam, kontrolowany nieład, różnie się na ten efekt mówi, on już od jakiegoś czasu jest w trendach stylizacji rzęs i myślę, że ta mapka bardzo ułatwi Ci takie bardziej kontrolowane przeprowadzenie właśnie tego efektu. Także zapraszam Cię do tego odcinka. Dobra, przejdźmy do tego, że najpierw narysuję klasyczny szkic. To jest jakby powieka Twojej klientki. Tu będzie jeszcze zaznaczę kącik wewnętrzny, kącik zewnętrzny. Tworząc ten efekt, tak jak ze wszystkimi efektami, musisz go dobrać odpowiednio do oka klientki. Ten efekt łączy tak naprawdę ze sobą zawsze dwa. Przede wszystkim możesz wybrać efekt podstawowy, czyli na przykład kocie oko, liska, możesz wybrać wiewiórkę, lalkę, efekt klasyczny, z którego zrobisz właśnie efekt stopniowany, bo na czym polega stopniowanie? No na niczym innym niż na doborze odpowiednich długości różnych w kolejnych sektorach. To nie jest tak, że w danym sektorze, który zaraz będę wyrysowywała, wpisujesz sobie te same długości, bo one dadzą ten efekt taki podstawowy. Chodzi o to, żeby wystopniować, poszarpać górną linię rzęs, żeby one dostały takiej lekkości, żeby wyglądały tak bardzo, bardzo naturalnie. Więc jak to wygląda w praktyce? Powiedzmy, że skupimy się na efekcie klasycznym, bo on da taki fajny obraz tego efektu stopniowanego. Zaznaczamy sobie pierwszą część stylizacji, później mamy drugą, trzecią i czwartą, czyli takie podstawowe rozrysowanie stylizacji w długościach. I tu zaczynamy sobie od szósteczek, tu będą siódemki, tu ósemki, tu dziewiątki i tu zrobimy sobie dziesiątki. Tą część podzielimy i wrzucimy jeszcze dziewiątki. I teraz zupełnie klasyczna sytuacja. Jak teraz z tego zrobić efekt stopniowany? No nie inaczej, jak teraz w te części wrzucamy sobie rzęsy dłuższe, no i jedziemy. Czyli zawsze wybieraj długość o 2, bo ona będzie nieprzesadzona i będzie wyglądała najlepiej. Nie może być to długość o 1, bo nie uzyskasz fajnego efektu stopniowania. Czyli tu wrzucamy sobie ósemki, tu wrzucamy sobie dziewiątki, dziesiątki, tu wrzucamy jedenastki, tu dwunastki i tu schodzimy jedenastki. I teraz następna kwestia jest taka, że tu mamy znowu efekt promyków, taki podstawowy. Następnie wchodzimy kolejno z długościami, tu tym razem wrzucamy sobie Dorzućmy tu i dorzućmy tu. Krótsze długości z kolei, tak? Czyli no tu mamy szósteczkę, więc pokombinujmy z piątką. Tu dorzućmy też piątkę pomiędzy. W tą odległość też dorzućmy piąteczkę. Tu dorzucimy sobie szóstkę i tu dorzucimy sobie szóstkę. Tu dorzucimy sobie siódemeczki i tu dorzucimy sobie ósemki, a tu dorzucimy sobie znowu siódemki. I to spowoduje po pierwsze zagęszczenie tej części stylizacji, one będą takie bardziej zbite i bardziej jakby uwydatnienie tych dłuższych elementów stylizacji. Następnie możesz dalej dorzucić sobie więcej tych dłuższych rzęs, czyli dokładamy znowu tu sobie, a wrzućmy ósemki z tej strony, tu jeszcze sobie dorzućmy ósemki, tu dorzućmy jeszcze dziewiątki i tu dorzućmy sobie znowu dziesiątki, tu dorzućmy kolejne jedenastki, tu wrzućmy sobie jeszcze jedne dwunastki, a na sam koniec dodajmy jeszcze jedenastki. Jeżeli w tym miejscu klientka nie ma rzęs, które rosną w dół, jak najbardziej może zastosować taką długą długość. One podniosą tą część stylizacji po to, żeby uwydatnić ładnie na przykład w efekcie kociego oka. Będzie taki zadziorek. Moje klientki bardzo lubią, jeżeli właśnie te ostatnie rzęsy są nieco dłuższe i ja stosuję je wtedy, kiedy rzęsy rosną prosto lub są lekko zawinięte, ale na pewno nie kiedy rosną ku dołowi, bo to spowoduje, że ona oklapnie, opadnie i nie będzie atrakcyjnie wyglądać. I teraz tak, jeżeli spojrzysz, już wykonasz swoją mapkę i spojrzysz na już końcowy efekt Twojej stylizacji, to powinno to wyglądać tak. Dosłownie takie, o, mamy tu krótsze, dłuższe i tak dalej. To i tu jest następnie. Chodzi o to, że one mają być nieregularne, ale w taki kontrolowany sposób, bo tworząc taką stylizację, musisz pokierować się jeszcze jedną zasadą. Dajmy na to, że w tym sektorze występują rzęsy, które są różnej długości. Jest krótka, bo są trzy rzędy, dajmy na to też krótka, dalej jest bardzo długa, krótka i teraz tak, masz tu do zamontowania siódemki, dziewiątki, jedenastki. Więc jak układasz te rzęsy naturalnych, żeby zdobyć taki efekt? No nie inaczej jak tam, gdzie masz tą króciutką, tu dajemy sobie siódemkę, tu damy sobie też siódemkę, a tu damy na przykład jedenastkę, bo akurat w tym sektorze, w tej części Twojej stylizacji tego wymagają rzęsy naturalne, żeby zastosować właśnie taką długość. To jest skomplikowane, ale uwierz mi, do wypracowania i do nauczenia się, szczególnie jeżeli rozrysujesz sobie mapkę. Następna kwestia, jak układać właśnie te długości, żeby nie powstała właśnie znowu równa część górna stylizacji. Czyli mamy oko, wychodzą jedna rzęsa, sobie wychodzi druga, trzecia.
I teraz klasycznie zastosowałabyś długości w ten sposób. Tu byś założyła najdłuższą długość, czyli na przykład dziesiątkę, tu byś sobie założyła ósemkę, a tu szóstkę. No i nie powstaje nic innego, jak kiedy patrzysz en face, że rzęsy są w równej linii, bo najdłuższa zakrywa te najkrótsze i tak naprawdę nie ma efektu stopniowania. Jeżeli chodzi o sytuację w efekcie stopniowania, gdzie mamy tu rzęsę najdłuższą, tu rzęsę tą i tu rzęsę najkrótszą, to zakładamy rzęsy w ten sposób, że do tej rzęsy najdłuższej zakładamy na przykład rzęsę troszeczkę krótszą od niej, ale to w efekcie będzie naprawdę dobrze wyglądało, czyli na przykład tu wrzucamy ósemkę, tu wrzucimy sobie dziesiątkę, a tu wrzucimy sobie szósteczkę. I one już spowodują, jak będziemy patrzeć frontalnie, że te będą widoczne, krótsze, ta będzie wychodziła, tworząc taki ładny efekt właśnie takiego promyczka, dziesiąteczka, no i tu będzie niżej szósteczka. No i na przykład dalej mamy taką sytuację, że tu mamy krótką, tu mamy bardzo długą, a tu mamy jeszcze dłuższą i te rzęsy wtedy należy zrobić w ten sposób. Tu montujemy sobie ósemkę, tu dodamy sobie szóstkę i tu dodamy sobie ósemkę po to, żeby znowu stworzyć iluzję takiego napuszenia i takiego nieproporcjonalnego właśnie efektu w rzęsach. Bo jeżeli tu byś założyła właśnie szóstkę, ósemkę i dziesiątkę, to znowu efekt by wyszedł odwrotny do zamierzonego, bo te rzęsy mogłyby się rozwarstwić i niekoniecznie wyglądałoby to dobrze patrząc przodem. Czyli gdzieś tu by stała jakaś krótka, później kolejne rzęsy ze stylizacji. Niedobrze by to na pewno wyglądało. Czyli podsumowując, tworząc efekt stopniowanych rzęs, możesz wykorzystać do tego każdy efekt podstawowy. Efekt stopniowany to jest tak naprawdę sytuacja, która jakby ewoluowała, czyli do każdego efektu podstawowego można wrzucić różne długości po to, żeby stworzyć efekt stopniowanych rzęs, czyli glammy mess. I musisz pamiętać o tej zasadzie, żeby nie rzędować rzęs długościami, czyli od najdłuższych do najkrótszych, bo stworzysz prostą stylizację, tylko masz dany sektor, wiesz, jakie rzęsy w nim użyć i po prostu naturalnie do danej rzęsy doczepiasz rzęsy o odpowiedniej długości, pamiętając o tym, żeby nie robić czegoś takiego, że w dolnym rzędzie rzęs przyczepisz najkrótsze długości, bo może to spowodować rozwarstwienie stylizacji i ona nie będzie dobrze wyglądać. Długa droga przed Tobą, żeby zrobić fajny efekt stopniowanych rzęs, natomiast uważam, że się opłaca przyłożyć, nauczyć tego efektu, bo klientki bardzo go doceniają i bardzo go lubią. Mam nadzieję, że stworzyłaś razem ze mną taką mapkę do stylizacji, a jeżeli nie, no to Idź po swój szkicownik, zrób mapkę do stylizacji dla siebie, najpierw taką bez klientki, po prostu rozrysuj kolejne długości, zrób plan w swojej głowie, jak to ma wyglądać i wtedy przełóż właśnie mapkę do stylizacji efektu stopniowanego na rzęsy Twojej klientki. Ona będzie zachwycona, a i Ty będziesz dumna ze swojej pracy, bo te rzęsy naprawdę dają nam mega dużo satysfakcji, jeżeli chodzi o wykonanie prawidłowego glammy mess. Także mam nadzieję, że ten film Ci się przyda i zasubskrybuj ten kanał, daj lajka, zostaw komentarz, jeżeli inaczej robisz może Twoje glammy mess albo jeszcze ich nie robiłaś i napisz swoje odczucia po tym, kiedy wypróbowałaś właśnie ten efekt stylizacji u swojej klientki. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.